Witam Cię bardzo serdecznie, Oskar Podolski z tej strony. To jest kurs, w którym demonstruję moje techniki gry na stopie pojedynczej. Też gdzieś się tego nauczyłem, też przepuściłem tą wiedzę przez swój własny filtr. Obecnie gram tak jak gram, być może za dziesięć lat będę grał troszeczkę inaczej, ale wiadomo, że to jest proces i to wszystko gdzieś tam się zmienia, ewoluuje, nie? W tej całej podróży perkusyjnej. Przede wszystkim trzeba tutaj zacząć od takich rzeczy jak pozycja za zestawem, czyli siedzenie w ogóle na stołku, co jest mega ważną rzeczą, która bardzo wpływa na grę nogą, nogami. My w tym kursie będziemy zajmować się stopą pojedynczą. Oczywiście można też te rzeczy aplikować potem do nogi drugiej, bo noga to noga. Jeśli oczywiście jesteś w pełni sprawny, sprawna, no to tak jak grasz prawą, tak samo powinieneś grać również lewą. Oczywiście zważywszy na to, że nie mamy obu rąk takich samych i obu nóg, więc one zawsze będą się troszeczkę różnić. Przede wszystkim samo czucie w ogóle tych nóg jest też inne. Natomiast tutaj pokażę Ci trzy techniki, w sumie no cztery techniki, których używam podczas grania. One generalnie sp- sprawdzają się w graniu rockowym, popowym, czy też w dynamikach po prostu dużych. Nie? Mam tutaj na myśli granie, granie głośne, ale przede wszystkim chodzi o to, żeby jak najczęściej Twoja noga pozostała zrelaksowana. Czyli bardzo istotne jest to, żeby wyzbyć się jakichkolwiek niepotrzebnych napięć pomiędzy uderzeniami. No bo to tak jest, nie? Że napięcie w łydce, napięcie w udzie, potem w pachwinie i tak dalej, to wszystko, to wszystko jeśli się sumuje, to wychodzi na to, że jest jedno wielkie spięcie, nie? Jeśli do tego jeszcze dojdzie, wiesz, jakieś tutaj i tak dalej, czy też tu, kiedy grasz, to nagle się okazuje, że nie jesteś w stanie na przykład zagrać tutum, dwóch uderzeń w takiej odległości od siebie, nie? Nie wspominając już o szybszych, czy też o uderzeniach z innym feelingiem, na przykład nie tyle szesnastkowym, co na przykład triolowym, nie? Oczywiście już nie wspomnę o dynamice i, i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc będziemy musieli przez te wszystkie rzeczy przejść. Ja tutaj również na tyle wyłożę karty na stół, że pokażę Ci, jak ja mam ustawiony pedał do stopy. Pokażę Ci to na dwóch pedałach, dwóch różnych firm.
I oczywiście mam je ustawione podobnie, ale przez dwadzieścia lat gry na perkusji mogę już coś na ten temat powiedzieć i również poprzez mój wieloletni staż w nauczaniu ludzi gry na perkusji, pomaganiu innym perkusistom pójścia dalej, rozwinięcia się, czy też nawet miałem okazję przygotowywać aktorów do filmów i tak dalej, naprawdę przeróżne sytuacje. Łącznie z tym, że mam za sobą duże sceny i też przed sobą, ponieważ aktualnie gram w zespole Agnieszki Chylińskiej, gdzie mamy na koncie wspólną złotą płytę i też podwójną platynową płytę. Więc spora ilość sukcesów na tej drodze, jestem bardzo za to wdzięczny i mam nadzieję, że dzięki moim wskazówkom pomogę Ci zrozumieć granie właśnie na stopie i przekazać to tak, jak przekazuję to moim uczniom, którzy przychodzą do mnie na indywidualne lekcje, czy też na warsztaty. Więc zrobimy tak. Po prostu wyobraź sobie, że jesteś tutaj ze mną w sali i ja będę mówił do Ciebie tak, jakbyś tu był, była. I od razu zaznaczmy, że będę mówił w rodzaju męskim, ponieważ kobiety mają z tym znacznie mniejszy problem, nie? Więc słuchaj, stary. <laughs> Stara. I to jest właśnie moment, w którym kończy się fragment darmowy, taki trailer, prezentacja, czy też wstęp do tego kursu i zaczyna się część właśnie płatna. Więc jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za zakup tego materiału. Cieszę się, że chcesz ode mnie dowiedzieć się, jak grać stopą. No, więc żegnam osoby, które jeszcze nie zakupiły tego kursu i witam jednocześnie osoby, które ten kurs nabyły. Więc zapinaj pasy i lecimy.